Za oknem coraz chłodniej, ale w Katarze temperatura rośnie. Ostatnie spotkania pierwszej kolejki fazy grupowej. Do gry wkracza wielki faworyt z konstelacją gwiazd, a także bezrobotny od kilkudziesięciu godzin Cristiano Ronaldo ze swoją reprezentacją Portugalii. Dziś atakujemy wysokie A K O, a konkretnie cztery dwadzieścia dwa w TotalBet.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Dziś ode mnie dwa typy z wysokimi kursami. Mogą nadawać się do gry solo, ale największą petardę odpala TotalBet, ale o tym może za chwilę, bo mój typ będzie częściowo powiązany właśnie z tą petardą. Zaczynamy od meczu Portugalia-Gana z godziny siedemnastej. No i tutaj faworytem jest ekipa z Europy, ale te mistrzostwa pokazały nam już w tych kilku meczach, że faworyci mogą być tylko na papierze, a na boisku już przychodzi weryfikacja w tych międzykontynentalnych potyczkach. Ale myślę, że Portugalczycy powinni uwinąć się z Ganą, co zrobili też w dwa tysiące czternastym roku. Widząc jednak, co się dzieje właśnie podczas tego turnieju, mam tu na myśli Argentynę czy Niemców, nie odważę się tutaj zagrać na wygraną Mistrzów Europy z dwa tysiące szesnastego roku, ale pójdę w celne strzały Cristiano Ronaldo. No nie ma chłopu ostatnio łatwo, został wywalony z Manchester United, trzeba tak to powiedzieć. W sumie sam się wywalił tym głośnym wywiadem, ale jak go dobrze znamy, no to myślę, że tutaj raczej ta sytuacja go bardziej napędzi, a jego ambicja nie pozwoli mu przejść koło tego meczu. TotalBet wystawił linię półtora celnego uderzenia w tym meczu Cristiano Ronaldo, no i myślę, że będzie w stanie ją złamać, bo wiemy, że wykonuje wszystkie rzuty wolne, rzuty karne, no i to jest też jakiś handicap w tym przypadku. W dodatku reprezentacja to nie klub, no i te sześć celnych strzałów w Premier League, tutaj zupełnie o tym zapominamy. Ma to się nijak do jego postawy w reprezentacji. W tej edycji Ligi Narodów to dziewięć uderzeń w światło bramki w pięciu potyczkach. Ta liczba już wygląda dużo lepiej, a wiemy, jak Cristiano Ronaldo potrafi tę reprezentację Portugalii ciągnąć. Kurs dwa zero to ciekawa opcja i ja z niej korzystam. A co to za petarda od TotalBet? To kurs sto na gola Ronaldo w tym meczu. Każdy, kto założy konto z naszym kodem promocyjnym o treści ZAGRANIE i skorzysta z zakładu bez ryzyka, będzie mógł też skorzystać z kursu sto na gola Ronaldo. Jak to wszystko działa? No to po kolei. Na początku depozyt, później pierwszy zakład na Waszym koncie. No i tutaj kwota może się wahać od pięćdziesięciu do dwustu złotych. Tam dajecie maksymalnie trzy zdarzenia na kuponie. Jeśli wejdzie, super, kasa jest Wasza. Jeśli nie, to ta kasa wraca na Wasze konto. Później, bez względu na to, czy wynik Waszego pierwszego kuponu będzie dobry czy zły dla Was, macie za zadanie postawić zakład solo na bramkę Ronaldo ze standardowej oferty bookmachera na to, na to wydarzenie. I to, co ważne, za złotówkę. Jeśli ten typ wejdzie, dodatkowo otrzymujecie stówkę, a więc jakbyście zagrali ten kurs, ten typ z kursem sto w ramach tej promocji. Ronaldo strzelił gola Ganie właśnie przed ośmioma laty w tym meczu, o którym wspominałem, więc i dzisiaj to jest też całkiem możliwe. Szczegóły promocji mogą być nieco skomplikowane, dlatego odsyłam Was oczywiście Jak zwykle na zagranie kropka com, a także do opisu filmu, tam wszystkie ważne linki i szczegóły właśnie tej promki. To jest też właśnie moment na to, żeby dać łapkę w górę, jeśli podoba Wam się ta promocja, a także zostawić suba na naszym kanale, bo dzięki temu macie większe szanse w konkursie, o którym właśnie teraz, jak zwykle do wygrania dziesięć razy po dziesięć złotych, tym razem rzecz jasna do TotalBet, a Waszym zadaniem też jak zwykle jest podanie dokładnego wyniku meczów Brazylia-Serbia. Tak, tego meczu wieczornego. Do tego oczywiście login do e-booka, no i wygrywa dziesięć najszybszych osób z poprawnym typem. A o meczu Brazylia-Serbia właśnie teraz słów kilka, bo zapowiada nam się naprawdę ciekawy mecz. I znów faworyt wydaje się być tylko jeden, ba, Canarinhos to przecież ekipa, która stoi na czele wszystkich zestawień ekspertów i bookmacherów, jeśli chodzi o wygraną w całym turnieju. Serbowie z kolei, będąc w niemal identycznej grupie jak przed czterema laty, stoją w nieco innej pozycji. Myślę, że tym razem warto ich chyba postawić wyżej niż Szwajcarów. W Lidze Narodów pewnie awansowali do Ligi A, a przecież Szwecja, Słowenia i Norwegia, no to także są solidne ekipy, no i tak zdominować tę grupę to też było zadanie najważniejsze w kwalifikacjach do mundialu. Pokonali przecież Portugalię w rozgrywkach grupowych, w meczach bezpośrednich to remis i wygrana. A więc no, tutaj zaimponowali nam mocno, no a przecież Aleksander Mitrowicz to przecież jest przekot w Premier League, no i ma być gotowy do wejścia tego wieczoru, a więc jestem ciekaw, bo do tego mamy Jovicia, Vlahovicia, braci Milinkowicz-Savić, no i naszego ekstraklasowego rodzynka Filipa Mladenovicia. Serbowie mogą powalczyć, ale moim zdaniem no to jednak Brazylia sięgnie po trzy punkty. Tam plejada gwiazd wykracza znacznie poza podstawową jedenastkę, a siła rażenia jest naprawdę niesamowita. Aż sześć z siedmiu ostatnich meczów kończyło się co najmniej trzema strzelonymi bramkami, więc jest się czego obawiać, jeżeli jesteście Serbami, to na pewno dzisiaj się troszkę obawiacie. Stawiam tutaj na wygraną Brazylii i więcej niż dwa i pół gola w meczu. Kurs dwa jedenaście jest naprawdę fajny na taką kombinację. Do tego dorzucamy wcześniejszy kurs dwa zero, co daje nam naprawdę solidny ako jak na dubla. Jeśli sami dołożycie jeszcze jedno zdarzenie z kursem co najmniej jeden trzy, to wtedy gracie w TotalBet bez podatku, a mój dubel przy stówce wkładu daje potencjalną wygraną trzysta siedemdziesiąt jeden złotych. A kolejne typy ode mnie już jutro. Jutro zaczynamy drugą kolejkę i dla niektórych mecze o wszystko. Bądźcie z nami.